Oto jeden z najszybszych i najważniejszych komponentów w komputerze. Pamięć RAM Dynamic Random Access Memory, tak zwana pamięć dynamiczna, od początku kluczowy element budowy komputera. W Kingston projektujemy, produkujemy i testujemy pamięć RAM od dziesięcioleci. Oto jak to robimy. Wysokiej jakości pamięć RAM zaczyna się od dobrego projektu. W Kingston projekty powstają w dziale inżynierii. Każdy z tysięcy produktów Kingston jest owocem pracy zespołów inżynieryjnych, które opracowują nowe technologie i ulepszają już istniejące. Jako członek organizacji JEDEC projektujemy pamięć zgodnie ze standardami branżowymi. Tworzymy także rozwiązania pamięci na indywidualne zamówienie naszych klientów, ponieważ jesteśmy przekonani, że ich sukces jest naszym sukcesem. Nowe projekty powstają w dziale projektowania CAD, gdzie nasi inżynierowie opracowują poszczególne warstwy płytki drukowane PCB. Gotowy projekt jest przysyłany do dostawcy płytek PCB. Próbna płytka trafia do działu produkcji, gdzie odbywa się montaż powierzchniowy pamięci RAM i innych komponentów. Następnie gotowy moduł pamięci przechodzi testy zgodności. W tych laboratoriach pamięć jest testowana w rzeczywistych warunkach na płytach głównych, systemach lub klasach systemów, aby potwierdzić jej zgodność. Po zatwierdzeniu projektu jego plany trafiają do produkcji, gdzie realizowane są procesy montażu, testowania i pakowania. Dysponujemy 59 liniami produkcyjnymi, które umożliwiają wytwarzanie setek milionów produktów rocznie. Działamy 24 godziny na dobę, dbając o to, aby nasz proces produkcji pamięci spełniał rygorystyczne, wieloetapowe wymogi testów jakości, zanim produkty trafią do globalnej dystrybucji. Wszystko zaczyna się od wysokiej klasy materiałów. Zanim rozpocznie się proces produkcyjny, panele płytek PCB i pozostałe komponenty muszą przejść przez etap wejściowej kontroli jakości EQC. Surowce pozyskujemy od wiodących producentów półprzewodników na świecie. Następny etap to kompletowanie materiału, podczas którego potrzebne komponenty są dostarczane na linię w celu przygotowania do montażu. Teraz czas na coś naprawdę efektownego. Technologię montażu powierzchniowego SMT. Linie montażu SMT to centrum naszego procesu produkcyjnego, gdzie powstaje tysiące produktów na godzinę. Pierwszym etapem obróbki komponentów na linii SMT jest sitodruk. Tutaj pasta lutownicza jest rozprowadzana na szablonie płytki PCB, z którego jest przenoszona na płytkę drukowaną. Następnie płytki przechodzą zautomatyzowaną kontrolę optyczną na stanowisko AOI, gdzie są dokładnie sprawdzane pod kątem rozmieszczania lutu. Po wykonaniu tej czynności rozpoczyna się montaż powierzchniowy elementów pasywnych, takich jak rezystory i kondensatory, a także podstawowych komponentów takich jak układy pamięci RAM. Po umieszczeniu chipów na płytkach PCB przechodzą one przez piec rozpływowy, gdzie w zależności od konstrukcji produktu są poddawane działaniu cykli temperaturowych w celu utwardzania pasty lutowniczej. Po obróbce w piecu rozpływowym wszystkie produkty muszą przejść kontrolę końcową.
Na tym etapie moduły są gotowe do etykietowania. Panele płytek PCB są automatycznie etykietowane, a system może nakleić do 1000 etykiet w godzinę. To ważna czynność, ponieważ na etykietach oprócz numeru katalogowego produktu znajdują się także zabezpieczenia, które pomagają zidentyfikować oryginalne produkty marki Kingston. Po etykietowaniu poszczególne moduły pamięci są wycinane z paneli płytek. To właśnie w tym momencie moduły pamięci przybierają swój ostateczny kształt. Aby jednak moduły mogły działać, muszą przejść przez proces o nazwie Automatic Serial Presence Detect, Auto SPD. To tutaj są programowane, aby mogły zostać wykryte i rozpoznane przez komputer. Po zakończeniu tego procesu moduł pamięci jest już w pełni funkcjonalnym produktem. Na niektórych produktach po przeprowadzeniu testów montowane są radiatory. Zanim nasze produkty opuszczą fabrykę, przechodzą przez rygorystyczny proces testowy. Możemy poszczycić się jednym z najbardziej zaawansowanych procesów testowych w branży, opartym na unikalnych środowiskach testowych, które są objęte 29 patentami. Na tym etapie moduły pamięci przechodzą szereg testów sprawdzających m.in. ich działanie, odporność na obciążenia i wydajność, a także końcową kontrolę wzrokową. Konsekwentnie poddajemy pełnym testom produkcyjnym wszystkie gotowe produkty. Oznacza to, że testujemy każdą komórkę w każdym chipie każdego modułu. W przypadku modułu o pojemności 16 GB oznacza to ponad 136 miliardów komórek. Jedna uszkodzona komórka oznacza defekt i produkt nie opuszcza fabryki. Robimy to, aby mieć pewność, że oferowane produkty są najwyższej jakości. Po zakończeniu testów produkty Kingston są gotowe do dystrybucji. Trafiają one do działu pakowania, gdzie są przygotowywane do wysyłania do klientów na całym świecie. Ponad milion produktów dziennie dociera do ponad 225 tysięcy miejsc na świecie. Nasza firma jest liderem w branży produkcji modułów pamięci. Poczynając od wysokiej jakości komponentów, a kończąc na rygorystycznej procedurze testowej. W Kingston dbamy o to, by sprzedawane produkty były najlepsze na świecie. Dlatego gdziekolwiek jesteś, Kingston is with you.